Szczęść Boże, witajcie bracia i siostry. Spotykamy się w kolejnym dniu naszej formacji. Jesteśmy w piątym tygodniu, odpowiedzialność za rozwój. Poruszaliśmy w poprzednim spotkaniu temat rozwijania siebie i wyszczególniliśmy cztery takie podstawowe punkty odpowiedzialne za nasz rozwój. Wiara, modlitwa, rozeznanie i praca. Omawialiśmy ostatnio wiarę. W tym tygodniu przechodzimy do modlitwy, chociaż tematem tego dnia, drugiego dnia piątego tygodnia jest modlitwa i rozeznanie, więc poruszymy jeden i drugi temat od razu, czyli drugi i trzeci punkt. Czym jest rozeznawanie? Według świętego Pawła, do tego się odniesiemy, bo tutaj w tym dzienniczku święty Paweł jest przede wszystkim przywołany do tablicy.
Czyli z listu do Efezjan,
Tak.
rozdział 5, werset 10 brzmi następująco. Badajcie, co jest miłe Panu.
Ale jeszcze wcześniej, co to jest rozeznawanie? Na czym polega rozeznawanie?
Zastanawianiem się i podjęciem decyzji polega na rozpoznawaniu właściwej drogi.
No właśnie. Tak nam święty Paweł mówi. Mamy się czas, żeby zatrzymać przed podjęciem decyzji. Mamy czas, żeby popatrzeć, w jakiej jesteśmy sytuacji, która droga będzie dla nas najlepsza, którędy możemy ten nasz cel osiągnąć, z czym możemy się spotkać na tej drodze, jakie mogą być przeszkody i generalnie te wszystkie aspekty, które weźmiemy pod uwagę, wpłyną na naszą decyzję. To jest właśnie rozeznawanie.
Rozeznawanie to nic innego jak modlitwa i rozmowa z Bogiem. Mówienie Mu o naszych dylematach, widzenie różnych, bo czasem mamy kilka różnych rozwiązań.
Ale na czym jeszcze ja wtrącę słowo? Co jest takiego bardzo istotnego w rozeznawaniu? W rozeznawaniu i szalenie istotną rzeczą, jak nie podstawową, jest wolność, która nam jest dana przez Boga. Mamy wolną wolę, więc my możemy <clears throat> dokonywać wyboru. Wyboru, który może być lepszym, który być może jest trochę gorszym wyborem. Gdyby nie było to osadzone w wolności, to już nie byłoby rozeznawanie, tylko nakaz. Idź tędy, zrób to, musisz zrobić tak. Natomiast ta wolność, która jest związana z rozeznawaniem, dana przez Boga, no wpływa właśnie na nasz rozwój, bo my badając później swoje rozeznawanie, czy efekty swojego rozeznawania, możemy sami ocenić. Tu popełniliśmy błąd, mogliśmy wybrać inną drogę, mogliśmy pójść tędy, tamto porzucić, prawda? Więc
Czyli tak naprawdę Rozpoznajemy po owocach. Bo nie zawsze mamy pewność, że nasze rozeznanie, Bóg nie zawsze odpowiada, nie powie tak, ej Piotrek, dobra, to weź zrób tak i tak.
Tak. Oczywiście, że tak, ale też ważną rzeczą w tym jest, żeby Pana Boga jednak mimo wszystko na modlitwie pytać, przedstawiać Mu różne opcje i oczekiwać też Jego odpowiedzi, bo my w stosunku do wyborów, to te wybory komuś przedstawiamy, przedstawiamy je Bogu, prawda? I musimy być otwarci na Jego głos.
Jeszcze na temat rozeznawania w liście do Tesaloniczan są bardzo mądre słowa świętego Pawła.
To masz wypisane.
To jest pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 5, werset od 21. Ja jeszcze dopisałam 22. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszystkiego, co ma choćby pozór zła. Tu jest pułapka, pozór zła, nie?
Ale wszystko badajcie, więc wszystkie wasze wątpliwości, wszystkie wasze pomysły starajmy się Panu Bogu przedstawiać, uwzględniając też właśnie te pozory zła i daje nam to wtedy też nakierunkowanie na konkretny cel.
Ja przeczytam jeszcze to, co tutaj w tym dzienniczku jest. Rozeznawanie dokonuje się na modlitwie i wówczas więcej jest słuchania. Przedstawiamy Bogu daną sprawę i drogi, jakie się przed nami rysują, a następnie prosimy o Jego kierownictwo. On nam podpowie, jeśli rzeczywiście chcemy słuchać. Bywa też, że początkowo Boże wskazówki kierują nas ku przełamywaniu naszych przyzwyczajeń i stereotypów.
No właśnie.
Jest to sianie we łzach.
Ale ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Więc to musimy też mieć cały czas gdzieś tam z tyłu głowy, że do tego dążymy.
A jak rozumiesz sianie we łzach?
Mogą to być, no tutaj są przywołane konkretne przykłady. To może być zwyciężanie pokus, porzucenie nałogu, przezwyciężanie lenistwa, podjęcie jakiegoś trudu, który od nas jest jak gdyby wymagany, przyjęcie ograniczeń
Ograniczenie. Wyplątanie się z trudnych relacji.
zniszczących relacji. No właśnie, to jest sianie we łzach, bo wiemy, że to, co zasiejemy, przyniesie nam tylko i wyłącznie korzyść. Natomiast porzucenie tego jest czasami bardzo ciężkie. Grzech jest przyjemny bardzo, ale tylko na samym początku, potem wiedzie ku śmierci. Więc
No ale wiesz, tu jest mowa też o takich niszczących relacjach. To nie jest grzechem być z mężem, ani nie jest grzechem być z mężem alkoholikiem.
no to ja akurat,
Tylko chodzi o to, jak te relacje, jakie one mają wpływ na moje życie.
tak, ja akurat to odnosiłem do pewnych stereotypów, które mogą być na przykład grzesznymi stereotypami i porzucenie ich wiąże się z tym, że my przezwyciężamy pokusę i z tego grzechu chcemy wyjść. Sytuacje, o których ty mówisz, oczywiście relacje, które są bardzo niszczące i bardzo destrukcyjne i porzucenie ich może wymagać od nas bardzo dużej odwagi, bardzo dużego samozaparcia się, ale też i pewnie pomocy z zewnątrz, więc to wszystko jest trudne.
A czasem pomocy, a czasem oceny, dlatego że ktoś może powiedzieć, ona porzuciła męża alkoholika.
Ale nie wie, jak należy alkoholikowi pomóc, tylko ocenia w ten sposób, że ona porzuciła. A często właśnie pomocą dla takiego męża jest go porzucić, oczywiście w cudzysłowiu, no bo on wymaga innej, specjalnej terapii i trzeba mu w tym pomóc.
Troszeczkę odpływamy od tematu, bo jesteśmy w temacie modlitwy i rozeznania, więc te wszystkie rzeczy, to o czym Kasia mówiła, to jest temat właśnie rozeznawania.
Tak, przepraszam.
Musimy sobie wypisać, wymyślić w głowie wszystkie za, wszystkie przeciw, zobaczyć, dokąd one nas będą prowadziły i to wszystko Panu przedstawić na modlitwie.
Tak, pomódl się za decyzje, które podjąłeś, podjęłaś, co do swojego rozwoju, by Jezus wskazywał Ci jak najlepsze sposoby ich realizacji. Poproś o wskazówki prostych dróg do celu. Czy wszystkie drogi są proste do celu?
Oczywiście, że nie. Mogą być bardzo różne, ale
Nie wiem, dlaczego jest tutaj prosta droga do celu, tak w życiu.
może prosta w takim sensie bardzo ogólnym, że to jest najlepsza droga, prosta droga do celu, ale ona wcale nie musi być prosta w sensie linii prostej. Przypomnijcie sobie te wszystkie rzeczy, które wypisywaliście wcześniej, zadania, które przyjmowaliśmy, cele, które przyjmowaliśmy i które zakładaliśmy też na ich realizację jakiś czas. To jest też miejsce na to, żeby spróbować na ich podstawie rozeznawać, czy to są dobre cele dla nas, czy strategia, którą obraliśmy do ich realizacji, jest dla nas dobra. I to właśnie przemodlić i zobaczyć, co Wam Pan odpowie. Mamy czas na to, żeby usiąść spokojnie, znaleźć dobre miejsce, ciche miejsce i zacząć się właśnie tymi realizacjami modlić.
Mogę zareklamować jakąś pozycję książkową?
Możesz.
Święty Ignacy Loyola.
Tylko nie podawaj wydawnictwa,
<laughs> Dlaczego?
bo to jest reklama.
Aha. No to właśnie chcę zareklamować. Dobra.
Nie, no dzieło tak.
Święty Ignacy Loyola, ćwiczenia duchowne. To jest taka pozycja, o której z Wami rozmawialiśmy. Też mówiliśmy o Ignacym Loyoli, o jego metodzie rozeznawania duchów. Tego jest, no to jest bardzo taka wnikliwa lektura. Nie da się tego omówić podczas tego krótkiego nagrania, więc każdy we własnym zakresie albo pojedzie na rekolekcję, albo znajdzie pozycję i po prostu zgłębi temat.
Rekolekcje, które trwają kilka tygodni, więc tym bardziej w takim kilkunastominutowym nagraniu nie da się tego streścić. Tekst pisma na ten dzień to jest w dalszym ciągu list do Rzymian, 8 rozdział. Jest tego dosyć sporo, więc spróbujmy podzielić się z Wami takimi fragmentami, które akurat nas dotknęły podczas modlitwy i na które zwróciliśmy uwagę.
O, to będzie problem.
Przeczytajmy takie fragmenty, które właśnie nas w jakiś tam sposób dotknęły. Być może to są fragmenty, które i Was dotkną.
Ja mam już taki jeden fragment, który pamiętałem. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak to jest napisane? Z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce na rzeź prowadzone, ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Można powiedzieć, że wszystkie plagi egipskie, rzeź, która się może w jakikolwiek tutaj urzeczywistnić, utrapienie, ucisk, prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz. Ale zauważcie, że to są rzeczy, które mogą ludzi odłączyć od Boga, mogą wpłynąć na ich postrzeganie Pana Boga, na ich relacje z Nim, ale nigdy nie zdołają Pana Boga odłączyć od tej miłości, którą nas obdarzył. I to jest nasza prawda, to jest nasza nadzieja, że my zawsze możemy liczyć na Niego, na Jego miłość, która jest objawieniem w Jezusie Chrystusie. Ja w ten sposób to właśnie rozumiem. Ja mogę być grzeszny, ja mogę być słaby, mogę odpaść, ale Bóg nigdy się tej miłości nie wyrzeknie, nawet jak będę siedział po uszy w bagnie.
To dla tych, którzy nie wiedzą, że Bóg jest miłosierny i dobry. Mi się tutaj sam taki fragment podkreślił, bo niestety przyznam się, nie modliłam się tym słowem jeszcze dzisiaj. Ten fragment zaczyna się od 13 wersetu. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha uśmiercać będziecie popędy ciała, będziecie żyli. No niby wszyscy to wiedzą, że tak jest. No ale czasem właśnie zapominamy, że te popędy ciała, nie wiem, zbyt często dają o sobie znać. I jednak ta modlitwa, współpraca z Duchem Świętym, nawet jeżeli ja jak sobie przypominam na przykład, to już z mojego życia, jeżeli zakładam post w intencji jakiejś sprawy czy jakiejś osoby, to już mam takie doświadczenie, że jeżeli wcześniej nie pomodlę się o łaskę postu, to jest mi bardzo trudno.
Jest nieodzowna. To ten post jest tylko dietą.
To wiesz, to można to tak nazywać, ale jest bardzo trudno mi zachować, jest mi go po prostu bardzo trudno go zachować. Więc ja sobie szukam może takich dróg na skrót, jakiś takiego ułatwienia. Ktoś może w ten sposób to widzieć, ale jeżeli ja wcześniej poproszę Boga o łaskę postu, o to, żeby mnie wspomagał w tej sprawie, żeby mi pobłogosławił, żeby przyjął to moje wyrzeczenie, jest mi o wiele łatwiej wytrwać.
W tym wyrzeczeniu. Tu mówię o jedzeniu, prawda? No, czasem tak jest, że jakieś...
To jest właśnie życie według ducha. Ja tutaj mam też taki fragment, który też do mnie dosyć mocno przemawia. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, którym możemy wołać Abba Ojcze. No właśnie, nie jest to duch niewoli, jest to duch wolności. Duch wolności, który uzdalnia nas do tej miłości w stosunku do naszego Stworzyciela. Możemy wołać Abba Ojcze, Tatusiu, nasz Ojcze. Wolność, która się w tym będzie objawiała w korzystaniu z darów Ducha Świętego, z Jego obecności, będzie wpływała na całe nasze życie. Nie będziemy widzieli swojego życia jako pasma udręk, jako pasma wiecznych kajdanów i tym podobnych spętań. To będzie wolność. Pomimo tego, co czytałem wcześniej, głód, ucisk, prześladowania, my cały czas będziemy w Duchu Świętym, będziemy cieszyli się z wolności, którą nam daje Ojciec.
Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru, albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, by stali się na wzór obrazu Jego Syna.
To jest takie, mi też przychodzi do głowy takie porównanie życie według ciała i życie według ducha. Jeżeli tego ducha nie mamy, cały czas go prosimy, żeby na nas zstąpił, żeby do nas przyszedł, żeby nas uzdalniał. I w tym momencie, jeżeli my zaczniemy, jeżeli ja zacząłem żyć kiedyś tym Duchem Świętym, to ciało gdzieś tam schodzi na drugi plan, no bo ciało to jest to wszystko, nasza rzeczywistość, w której się obracamy. I to też powiem z własnego doświadczenia, w każdym jednym trudnym momencie wszelkie zmartwienia, wszelkie troski, one wynikają po części z tego, że żyjemy ciałem, żyjemy światem. Natomiast przyniesienie tego Panu przed ołtarz, na Eucharystii, przed Najświętszym Sakramentem, przy indywidualnej adoracji, czy nawet przez chociażby zwykłą, w cudzysłowie zwykłą modlitwę wieczorem albo rano, wszystko jedno kiedy, to jest odniesienie tego wszystkiego, co nas uciska, co nas gnębi, oddanie tego i wyzwolenie się z tego, z tych wszystkich obarczeń ciała, uzdalnia w nas ducha, który zaczyna działać i to jest chwała Boża, która jest wtedy bardzo mocno namacalna, którą czuję, którą ja zauważam dopiero po jakimś czasie, ale ona jest tak wspaniała, cudowna, że po ludzku przestaje się wtedy zamartwiać i przejmować czymkolwiek innym.
U mnie to jest trochę inaczej, albo jest tak samo, tylko inaczej na ten temat myślę i mówię. To nie przez to, że ja się pozbywam i zanoszę Jezusowi moje trudy, ja otrzymuję moc Ducha Świętego. Ja przychodzę w swojej słabości do Boga i proszę Go, aby On mi dał jak najwięcej swojej mocy, aby to, co we mnie jest grzechem, aby to, co we mnie jest słabością, nie było dla mnie śmiercią, żeby ono mnie nie zabijało, tylko przy pomocy Jego łaski, Jego błogosławieństwa ja jestem w stanie pokonać to. I ja tak mam.
To jest, ale to wcale nie znaczy, że ja mam źle, ty masz dobrze, albo odwrotnie.
Nic na ten temat nie mówię.
To jest tak jak osiąganie celów i tak jak rozeznajemy, o czym mówiliśmy wcześniej, możemy rozeznawać różne dojścia. Cel możemy mieć wyznaczony jeden, naszą świętość. I do tego celu wiodą różne drogi. Dla jednego będzie lepsza droga A, dla drugiego droga B, dla innego droga C i tak dalej, i tak dalej. Każda droga niesie coś ze sobą, niesie pewne i utrudnienia, ale też pewne ułatwienia, więc postrzeganie i działanie w Ducha Świętego w naszym życiu może być naprawdę bardzo różne, ponieważ Duch Święty wieje tam, gdzie chce i skąd chce. I to On tak naprawdę uzdalnia do tego, żebyśmy byli bliżej Pana.
Im bardziej wchodzimy w głębię siebie, czy w głębię rozeznawania, tym więcej pojawia się też i przeszkód. Tutaj już rozmawialiśmy kiedyś na ten temat, że czasem mamy dwa dobra i trzeba wybrać to właściwe, bo jedna i druga droga są dobre, tylko którą wybrać.
No są to rzeczy na pewno, które będą się w waszym życiu pewnie pojawiały, może już się pojawiają, więc warto sięgnąć do świętego Ignacego z Loyoli. Myślę, że on dużo jest w stanie wam podpowiedzieć w tym temacie. Polecamy Was póki co naszej Pani Niepokalanej. Polecamy jej opiece, jej prowadzeniu. Duchu Święty, Ty, który nas ogarniasz, który przychodzisz z natchnieniami, który przychodzisz z pomocą, który przychodzisz z wolnością, z uzdrowieniem. Prosimy Cię, żebyś Ty działał w życiu każdego z nas, każdej osoby, każdego brata i siostry, która słucha, która wgłębia się w tą formację. Działaj w ich życiu tak, jak Ty chcesz, a my jesteśmy pewni, że to będzie działanie dla nas najlepsze. Polecamy Was prowadzeniu Ducha Świętego. Niech moc Boża, która przez Ducha się będzie objawiała, uzdalnia Was do coraz głębszych sięgnięć we własne ja, do coraz szerszych horyzontów, które będą przynosiły dobre owoce dla całych Waszych wspólnot i dla Was samych. Życzymy Wam dobrego dnia. Do następnego razu. Z Bogiem.